Witajcie moi drodzy w nowym roku. Na wstępie oczywiście chciałabym Wam złożyć życzenia wszystkiego dobrego w nowym roku. Dzisiaj poopowiadam troszkę, co nowego u mnie, czym aktualnie się zajmuję. Tutaj jak widać ciąg dalszy, bo wróciły na tapetę rękawiczki ze wzorem norweskim. Tutaj jestem właśnie w trakcie robienia kolejnej. Tym razem robię troszeczkę na zamówienie. Oprócz rękawiczek są też czapki. Czapki, które ostatnio, te czapeczki, które widzieliście, ja sobie tutaj cały czas właśnie siedzę i kończę te zamówienia, bo i zima nam się też powoli kończy, więc będę chciała jak najszybciej tutaj sobie to zrealizować i te zamówienia, żeby przejść do kolejnych rzeczy. Także robię sobie rękawiczki z tym wzorkiem świątecznym. Ja ich dużo zrobiłam, pokazywałam Wam, zaraz dokładnie pokażę kolejne rzeczy, ale też na tapecie są te czapeczki z warkoczem, które Wy również polubiliście, bo dostałam naprawdę bardzo, bardzo dużo fajnych zdjęć, gdzie te czapeczki bardzo Wam się właśnie przypadły do gustu i ja dostałam dużo takich Waszych prac. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zamieszczacie gdziekolwiek swoje prace, które zrobiliście na podstawie mojego tutorialu, to prosiłabym, żebyście po prostu wspomnieli o moim tutorialu, odesłali osoby do filmiku na YouTube, który zamieściłam, jak zrobić tą czapeczkę krok po kroku, po to, aby więcej osób mogło dotrzeć do tego filmu i po prostu z niego skorzystać. Dokładniejszej prezentacji tych wszystkich nowych rzeczy, które zrobiłam ostatnio, a ostatnio to znaczy w miesiącu styczeń. Tak jak widzicie, mam tutaj nowe kolorki tej ulubionej ostatnio mojej włóczki od Gabo Wool, Kropa Wool. Z tego też będzie, myślę, czapeczka w najbliższym czasie. Taki piękny żółty kolor. Ten zielony, który jest już naprawdę chyba moim takim ulubionym kolorkiem. Ten kolor, z tego koloru zrobiłam aż trzy czapki i też rękawiczki. Za chwilę Wam dokładnie pokażę, ale też powstaje też właśnie sweterek w tym kolorze, połączony z białym i też taka ładna czerwień.
Więc tak, jeżeli chodzi o zamówienie, tak jak wspomniałam, trzy zielone czapki. Jedna jest teraz już w użytkowaniu, <laughs> że tak powiem, więc na razie jej nie pokażę. Mam tutaj dwie z pomponami, bo takie zostały zamówione. Tutaj pokażę Wam rzeczy, które zrobiłam na zamówienie. A jeszcze właśnie zanim przejdę dalej, zamówiłam sobie też takie już sygnowane metki. Myślę, że bardzo fajne, w takim kolorku jasny róż. To jest taka ekologiczna skórka, mięciutkie, fajne, zdejmowane. Jestem zadowolona. Tutaj może troszeczkę wezmę do góry. A, niewiele to pomogło. No ale dobrze, zacznijmy tutaj ta czapeczka z takim szarym pomponem, bo one fajnie, te czapki wyglądają i z pomponem, i bez. Także została zamówiona razem z rękawiczkami. Te rękawiczki też dobrze znacie, bo ja ich pokazywałam bardzo dużo. Rękawiczki robiłam na święta w różnych właśnie kolorkach. Tak wygląda druga strona i przód. I tych właśnie rękawiczek zrobiłam też bardzo dużo właśnie na te prezenty. Pamiętacie mój taki całoroczny challenge, gdzie robiłam na prezenty właśnie takie rękawiczki. I teraz mam kolejne zamówienia. Także tu już wykonane to zamówienie. Dodatkowo do tego jest czapeczka. Tutaj jest inny pompon. Tak jak mówię, no fajnie bardzo te czapki wyglądają też z pomponem, ale fajnie też i bez. Także taki komplet zielony. Też taki komplecik mam jasny różowy. Nie wiem, dlaczego w kamerze ten róż troszeczkę wygląda inaczej, bo to jest taki róż, róż, jaśniutki róż, a tak troszeczkę wygląda jak fiolet. Tym razem bez pompona, ale myślę, że też bardzo właśnie fajnie tak wygląda też ta czapeczka. W takim kolorku różowym, a jak ją zbliżam, nie wiem, wtedy jest taki kolor chłodny.
Chłodny, taki wpadający w fiolet, natomiast jest to kolor różowy. Może dokładniej widać na zdjęciach, które zrobiłam, także zapraszam do zobaczenia zdjęć. Mamy czapeczkę i rękawice też w kolorze, gdzie tutaj pierwszy raz robiłam, zobaczcie, odwrotnie, bo przeważnie robię ciemne jest tło i gwiazdki są jaśniejsze, tak jak tutaj w przypadku tych zielonych rękawic, a tutaj zrobiłam odwrotnie. Też fajnie to wygląda. Także mamy rękawice. Kolejny taki właśnie zestaw robię w kolorze brązowym. To jest taki kolor ciasteczkowy. Z tym, że jeżeli chodzi o rękawice, to jestem w trakcie robienia. Też będą fajne, już się nie mogę doczekać, to też na zamówienie. Także w takim kolorku i tutaj właśnie też jasny. I dodatkowo jeszcze kolejne mam kolorki w kolorze takim malinowym, czapeczka, i w kolorze czerwonym. To jest tylko inna włóczka. Będę robiła też czerwoną czapkę, ale właśnie też z tej Cropawool, więc jeżeli widzicie, możecie od razu zobaczyć sobie różnicę czerwony a czerwony, jeżeli mam nadzieję, że to widać, to jest bardziej taki wpadający, taka czerwień wpadająca w pomarańcz, a to jest bardziej taka malinowa, plus ten różowy malinowy. I jeszcze zaczęłam robić też, będzie czapeczka taka na troszkę większy rozmiar, tu już widać, że ona jest, popatrzcie, większa też tutaj na więcej oczek i po prostu wzór będzie też tak dopasowany, że będzie większa, taka w męskim rozmiarze. Na razie mam sam ściągacz. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o te nowe rzeczy, które zrobiłam, czapeczki. Ja robiłam te czapki na zamówienie i powiem Wam szczerze, że ja tak bardzo lubię robić te czapki i te rękawiczki, więc mogłoby się wydawać, że już mam dosyć, ale nie mam dosyć. Będę dalej na pewno robiła te rękawiczki i kolejną taką, czapki również, chociaż planuję teraz zrobić taką prostą czapkę bez warkoczy właśnie w tym kolorze, ale też już myślę też o rękawiczkach, żeby mieć do tej czapeczki, bo tą czapeczkę zrobiłam dla siebie, także żeby mieć też w tym kolorku rękawiczki.
Moi drodzy, to ja sobie dalej tutaj robię moją rękawiczkę. A Was chciałabym jeszcze tylko poprosić, abyście dali mi znać, czy macie ochotę na kolejny tutorial, na kolejną czapkę, tym razem w takim pięknym właśnie tym żółtym kolorku, zwykłą czapkę bez warkoczy, bardzo prostą. Dajcie znać, czy macie po prostu ochotę zrobić ze mną kolejną czapkę. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Pa, pa!